Witajcie! Tu EzoDres i Alchemia.
Dzień dobry. Co ty mówisz?
Dzisiaj filmik, który trzeba nakręcić, bo o tym całym resecie, końcu świata i rozbłysku. Takie były przynajmniej ponad pół roku temu informacje, że wyglądało na to, że wszystko pieprznie. I się wszystko rozpęknie i będzie właśnie te, przynajmniej ten trzeci wymiar, ale wygląda na to, <clears throat> i to już od dłuższego, dłuższego czasu, że to nie będzie takie katastrofalne. I szczególnie dla tego piątego wymiaru, a gorzej dla tego trzeciego wymiaru. I właściwie na ten moment to y, czeka nas jedynie jeszcze po tym przejściu do pięć D tak zwany rozbłysk światła z, z, ze Słońca centralnego. Rozbłysk, który y, przed tym się nie ma jak uchronić, co zrobić, to po prostu się stanie w pewnym momencie. Jeszcze jest do tego troszkę czasu, pewnie jeszcze raz nakręcimy przed tym jeden odcinek, więc póki nie nakręcimy jeszcze następnego odcinku, to jeszcze raczej to nie nastąpi. I co ten rozbłysk przyniesie? Przyniesie, bo to właściwie to już jakiś czas to sprawdzaliśmy i tam część informacji już zapomniałem, ale generalnie na pewno padnie cała elektronika, jakieś twarde dyski i tak, tego typu rzeczy <clears throat> pójdą się, że będą nie działać. Też elektryczność na jakiś czas wysiądzie. Będzie to bardzo, bardzo ciężkie dla ciał, szczególnie tych trzeciowymiarowych. Te pie-, pięciowymiarowcy już będą tak po tej transformacji częściowej przynajmniej w te ciała kwarcowe i dla nich to będzie może nawet coś dobrego.
Tak, będą błyszczeć.
<laughs> Na pewno część, właściwie jak jeszcze kiedyś o tym rozmawialiśmy, że cała sztuczna inteligencja miała być tym rozbłyskiem yy, zniszczona, bo to był duży problem ze sztuczną inteligencją w tej części jakby kosmosu, że to taki wirus, którego się nie było jak pozbyć i ten rozbłysk miał to zniszczyć. Zobaczymy jeszcze, czy to tak faktycznie będzie. <clears throat> I to też dużo ułatwi po takim, po tym rozbłysku, jeżeli by to nastąpiło.
Czyli będzie to bardzo ciężkie dla ciała, wielu ludzi tego jakby z tego jest z trójki nie przeżyje, bo to będzie takie, no... Kto przeżył kambo, to może to sobie porównać do jakiego, do, do jakby miał ktoś super kambo takie.
<laughs> Z rozbłysk.
Tak.
<laughs>
Yy, chowanie pod ziemię nie za wiele da, Moż, szczególnie dla tych pięciowymiarowców, bo po co się chować. Będzie trochę napromieniowania takiego negatywnego, ale to nie będzie nic takiego strasznie wielkiego, więc jak można się tam gdzieś schować niżej pod coś, ale bez przesady. No chyba że jesteśmy z trójki, to tak jak eter, to trzeba mieć bunkier pod ziemią i w ogóle. I zasieki.
To nie jest ten kierunek.
To dobrze. Nie wiem, czy ty masz coś do dodania. Ja przynajmniej miałem takie coś, że to trzeba nakręcić jeszcze w tym roku, żeby to jakby doprecyzować, żeby też żeby też, żeby, tak, żeby też uspokoić osoby, <laughs> bo myśmy tak bardzo kategorycznie mówili.
Znaczy ja oczywiście, że ja mogę to wyjaśnić.
Wszystko się rozwali, wszystko się ogłosiło się w ogóle, wszystko się rozwali.
Ja ogłosiłam. W ogóle. No bo tak niestety to wyglądało i rzeczywiście w, w czasie to się bardzo zmienia.
Tak, bo to było na tych wszystkich radach, różne były opcje i różne y, części tych istot y, optowały za różnymi rzeczami, nie? No.
No, więc taki rozbłysk jest taką jakby ym, też czystką energetyczną generalnie. Y, I też jeżeli y, są te wszystkie teorie spiskowe o tym, że y, właśnie się chowają pod ziemię, właśnie te negatywne os- y, istoty i tak dalej, też bardzo jakby w, du- w dużej części świata też mieszka e, dużo istot pod ziemią. Te wszystkie legendy na ten temat, chociaż one nie są sprawdzone tak do końca, bo musielibyśmy tam pójść i zobaczyć, ale z tego co ja wiem, istnieją takie rejony i rzeczywiście ci negatywni mieli się tam po prostu pochować, żeby potem wyjść i znowu zacząć robić na nowo to wszystko złego dla, z tymi, którzy przeżyją. I też takie właśnie osoby jak powiedzmy, no Eter na przykład, tam z Lalakiem i y, też poskładali te wszystkie y, historie do kupy, poobliczali w ogóle. No i wymyślili, że, y, no, że coś się będzie działo. No i rzeczywiście jest to prawda, natomiast to też nie jest tak, że no możemy wpaść oczywiście w pas asteroid, ale na przykład y, mając już technologię, która, czy y, obstawę y, istot y, jakby z przyszłości, czy, y, czy taką jakby ochronę też y, W układzie kosmicznym też część asteroid może być jakby zestrzelona, czy tam naprawdę z bardzo dużą dokładnością, to wcale nie musi dojść do takiego czegoś, że będzie na nas spadać po prostu e, kawałki skał i nas po prostu mm, zaleje potop albo nie wiem, będzie po prostu coś strasznego.
Mhm.
E, raczej tak nie będzie. Natomiast tutaj chodzi głównie o ten rozbłysk, który przyjdzie jakby e, i on będzie jakby wyczyszczeniem już te, tego, co jest niekorzystne. E, e, takiego, no, że to będzie po prostu odłączenie rzeczywiście od świata, e, przede wszystkim nie będziemy mieć elektroniki, no to tutaj by się potwierdzały te wszystkie rzeczy zbierania świeczek, e, trochę jedzenia i tak dalej.
Ale z tego, co tam też sprawdzaliśmy, ta elektronika, którą mamy, yy, czy tam komputer, też będzie po jakimś czasie uruchomiona i będzie działać, choć yy, potem będzie całki, całkiem inny rodzaj technologii, więc, yy, ale jeszcze przez jakiś czas to będzie funkcjonować na tych starych zasadach, nie?
Ona będzie też uruchomiona. Więc dużo jakby, no, ludzkość się może wystraszyć, na pewno, na pewno nie należy iść w strach i tutaj jakby strach na pewno zabije i otworzy bardzo dużo jakby rzeczy takich wyczyszczających, czyli jak ktoś się wystraszy, no to pójdzie jakby na, na pewnego rodzaju weryfikację. I tutaj mówię o tej weryfikacji już od dawna, że tej weryfikacji nikt nie uniknie, czyli możemy to porównać z sądem ostatecznym <laughs> trochę, jakimś takim biblijnym, powiedzmy sobie, gdzie też no naprawdę Biblia została napisana nie z jakichś tam od Boga, tylko właśnie od tego, kto, od tych, którzy wiedzieli, jak to wygląda i wiedzieli, że to będzie, a ci, którzy to pisali lub przekazywali, są na ziemi. I oni po prostu wiedzą, jak to będzie dalej wyglądało, więc na przykład tak zwany rozbłysk i weryfikacja to jest też przeniesienie na sąd tak zwany ostateczny, czyli ostatecznie Cię zweryfikują, gdzie Ty masz iść. Jeżeli jesteś w tej trójce, no to trójka cała jakby po prostu ulegnie destrukcji, czyli tam są zamknięte kody destrukcji, czyli te wszystkie wojny i, no i też to, co wytworzą po kolei następne energie, które będą też zamknięte w obszarze i nie będzie możliwości im już pomóc i to się po prostu jakby no, zawali, czyli będzie tak, tak zwana jakby taka kumulacja tego aż do momentu rozpadnięcia się i jakiegoś tam kolapsu. W momencie y, tam czerwca, kiedy mówiłam, że y, to wszystko rzeczywiście bardzo źle wygląda, y, No to była jakby... Myśmy szli do tej piątki wszyscy oczywiście, natomiast tutaj zagrażało tej perspektywie niestety te, to, że po prostu mogło dojść do tego, że przy, do rozdzielenia by po prostu nie doszło. No i że to po prostu nie ma sensu. Natomiast
Aby doszło po prostu gwałtownie i, i w jednym momencie, bo wszystko walnęło na raz i...
tak. I tutaj jakby całe ten rozdzielenie się też na te dwie ziemie jest tutaj, też to pokrywa się jakby z, z tymi wszystkimi też osobami, które mówiły o tych dwóch ziemiach, o dwóch wymiarach. Dużo rzeczy jest po prostu bardzo jakby spójnych z, z tych części układanki, którzy, które ktoś tam mówił, jeden, drugi, trzeci, to wszystko możemy jakby też zebrać i to będzie w jakimś tam, na pewno to, to się pokrywa jedno z drugim. Do tego rozbłysku na razie jeszcze trochę jest. No ja tu już nie mówię o tym, żeby się sobą zajmować, tylko po <laughs> prostu czekać na ten dzień sądu ostatecznego i tyle.
Ale też nie ma za dużo sensu o tym myśleć, nie?
No pewnie, że nie ma, no bo to będzie i tak, słuchajcie, po prostu żyjemy i jesteśmy tutaj po to, żeby doświadczać, nie?
No. Po, po, po prostu kolejny jakiś etap do odhaczenia.
Tak.
Już tyle tych etapów odhaczyliśmy.
Już tyle się przeżyło, że o, więc y, oczywiście należy po prostu zbierać czasami jedzenie trochę więcej, nie, ale nie wiem po co. Y, dlatego też można...
Ale, ale eter zbier- każe zbierać już jedzenie i świeczki, a to ma się tam według niego stać w dwa tysiące dwudziestym czwartym.
No to ja nie wiem w ogóle.
To te jedzenie chyba będzie już niedobre.
No, ale to są właśnie osoby tego y, właśnie myślenia, y, które chcą po prostu przeżyć katastrofę. Jeżeli chcesz przeżyć katastrofę, miał.
To będziesz ją miał.
No właśnie. I to należy jakby sobie zapamiętać i zakończyć chyba już to gadanie. Mimo że jest takie krótkie, ale no.
Tak.
Dziękujemy bardzo i do widzenia.
Cześć.